Cześć, witajcie, tutaj Grzmot i zaczynamy kolejny odcinek. Dzisiaj zmiany eventowe, zmiany na mapie, zmiany wszystkie, zmiany sklepu i zmiany gier, bo widzicie, Knockout yy, i Marvel Knockout pary. I o to w tym chodzi, że tutaj są wszystkie supermoce bohaterów, yy, Ironmana i tak dalej, można się nawalać, tyle. To są takie tryby. Drugie to dzisiaj jest koncert dwudziestego trzeciego, znaczy może dwudziestej trzeciej w nocy, no tak. No i generalnie ja na nim będę. No bo jak zawsze, lubię takie koncerty. Są o raperze jakby co. Sklep z przedmiotami, teraz poglądamy sklep z przedmiotami, ale przed tym powiem wam jedną rzecz. Kupiłem tego skina, ale generalnie one są zarąbiste. Patrzcie na to, są super bohaterzy, nie? Których można, o widzicie. Pierwszy ma taką mamotkę. Tutaj dostajesz to, ale to jest gówno. Jak zawsze i dostajesz takiego skina. To jest coś niesamowitego akurat. Można wszystko sobie edytować nim. Ja takiego jednego sobie kupiłem, jeśli o to chodzi. Widzicie, wszystko można edytować. Bawić się tym. Ja tym nie będę bawić się aż tak długo. Tutaj nawet metal, plastik, z czego jest budowo jakby zrobiony ten, no, materiał. Potem są kolorki, można wszystkie zmienić. Potem są oczy, czy się świecą. O, takie na przykład. Tutaj robimy sobie, o, zielony ten gościuwe. Chociaż ona mi nie pasuje, może czerwona bardziej będzie. Albo bez niczego. No i tutaj można zmieniać to. Że tutaj pyk, pyk, bez celownika, nie wiem, takie rzeczy. No i to są bardzo fajne skiny. Też można edytować swój plecak. Też można edytować swoją pelerynę, ja ją kupiłem akurat też. I też można swój kilof edytować, on też jest fajny nawet. Nie widzicie. Taki ma głos. No. No i tyle z tego sklepu w sumie. Znaczy tutaj jeszcze pokażę wam teraz. I pakiet startowy, znaczy pakiet startowy, no pakiet zestaw mrocznych legend czy coś takiego.
Jak widzicie, tego tyle ze sklepu. Teraz wam pokażę mapę. Nie zastanawiacie się, co tu się od Jania Pawliło. A tutaj no. No. Star Trek In Inductions. Chłop postawił całą mapę na pół mapy Fortnite'a, no i... Znaczy na pół, no na jedną czwartą mapy. No... Wyszło mu to, powiem wam. Wyszło mu to, ale teraz wam pokażę całą tą miejscówkę, czyli tam pójdzie. Wyspie właśnie tej. Chłop ma nawet... Inductions, Stark Inductions. Chłop ma nawet swoje auto i patrz na to. Teraz się zatrzymamy na chwilę. Po pierwsze, to auto nie ma więcej zdrowia, nie? Jest więcej kuloodporny na... E, znaczy, trzeba więcej strzał dać. Po, po drugie, nie... Nie ma baku paliwa. On ma nieskończone paliwo. On ma turbo, które zasila się oponami. Jest genialne, patrz na to. No nieskończone paliwo, widzicie? Nieskończone turbo też. To jest po prostu niesamowite. Ale teraz sobie pojedziemy gdzieś indziej.
Jak możecie... Nie! Jezus. Dobra, jak możecie zauważyć X D. To prawie spadłem z tego, ale jak widzicie, to jest niesamowite. To po prostu tak się czuję, jakbym był jak na jakiejś wyspie osobnej, czy coś w tym stylu. Dziwne to jest, ale jak widzicie, tutaj też jest woda. I ona spływa centralnie tutaj, tam. I tutaj zaraz wam coś pokażę, co się stało na karkomnym. Jesteśmy na karkomnym kinie, jak widzicie też te cudzienka zaczęły nie działać. I teraz, no, trochę zalano tutaj. I tutaj bardzo dużo bugów można znaleźć sobie, patrzcie na to. Czekajcie. Znajdę coś tutaj. Ale generalnie, no, coś takiego, ale nie takie coś. Tutaj można dużo bugów generalnie znaleźć już tutaj, nie wiem, z ponad trzy znalazłem, więc wiecie. Ale no te karkome kino zostały zalane. Znaczy troszeczkę tylko, nie? Ale dziwnie to zrobili, tak połączyli ten świat. Więc dobra, polecimy tutaj teraz znowu do Stark Industries. Wróciliśmy z powrotem. Jakby co, tu są boty. I też mm, boss Iron Man, ale akurat ja nie jestem na normalnych tych trybach, więc wiecie. Tu są też takie telewizorki, pojawiły się. Tutaj się pojawiły, tam się pojawiły, tam już miejscówek nie będę wam pokazywać, może sami sobie obczaicie. A generalnie one są tam, tylko takie drewniane domki i tylko tyle. Ale te tutaj coś musi to oznaczać, no bo to jest w każdym tym miejscu na tym. Nawet pojawiło się w tym domku Iron Mana, a tego nie było. Generalnie chyba coś jest pod spodem, bo tak coś, skrzynka albo nade mną. Nie, nade mną. Jak widzicie, tak to wygląda wszystko tutaj. Tam jest hangar jeszcze. Tak to wszystko wygląda. To są jakieś znaczki, a parking, dobra, to są jakieś znaczki, parking. Tutaj nie wiem, jakieś tam <laughs> rzeczy, ale tutaj zaraz wam pokażę. Ma gabinet y, Iron Man, no właśnie. Tutaj ma swoje plany. Nie wiem, obczaja coś. Nie wiem, nie znam się na nim, nie znam się na nim, coś tu obczaja. Coś tu obczaja. Coś, coś dalej, nie wiem. Widzicie, jakąś tam planetę, coś tam. Jakieś dziwne rzeczy, jak planetę tutaj przyniesie, to będzie ciekawie. Tak szczerze. I tutaj coś obczaja, jakąś nowy teleporter, czy coś w tym stylu, ale mi się wydaje, bo jak oglądałem... A, i właśnie, co to jest? Są zbroje Ironmana. Tego jeszcze nie widziałem, ale to jest... A myślałem, że mogę się do tego wpakować, ale nie. Są jakieś ewolucje tej zbroi, nie wiem, coś w tym stylu. Może?
Ale jeszcze tu jest jakieś jedno bez, no, zniszczeniom. Fajnie. Mm, ale tutaj, jak oglądałem Marvela, no to tutaj będzie... To jest teleporter dla Ant Ant-Man, Ant-Mana. Może, może on weźmie tego Ant-Mana i przyteleportuje go tutaj. To wszystko można zniszczyć, no? Czekajcie. Tak, wszystko można tutaj zniszczyć, a może coś pod tym jest. Nie, nic nie ma. Tu są też jego pojazdy, jak widzicie. No i taka o... No. Także tyle. Na tej raczej wysepce jeszcze tutaj jest, o. Tam jest bun bunkier. Nie bunkier, tylko jak to się nazywa? No, to się nazywa, kurde. Skarbiec, skarbiec tu jest. Tutaj trzeba mieć kartę, ale nie mam bossów. Ja gram na normalne te takie laboratorium, nie? To są jakieś takie rzeczy, to są jakieś rzeczy. Dziki i tutaj jest yy, no helikopter, żeby odlecieć, bo ciężko stąd wyjść. Oprócz tędy. I trolkami. Jeszcze lecimy na inną rzecz. No i generalnie jesteśmy koło tego, gdzie się dostali tutaj o e, ci superbohaterzy. Wszyscy na tą mapę Fortnite'a i tu się stało coś dziwnego, bo się pojawiła kolejna wyspa, która spadła z nieba oczywiście. To jakieś te wertepy i tak dalej. Wyrwy, kosz na śmieci. I tu jest coś chyba z filmu, ale ja nie kojarzę z czegoś takiego. Heroes, Heroes, nie, he, Heroes Park. Takie coś. Jakby co to, jak się to zniszczy, to nic tam nie ma, ale oczywiście można tam znaleźć Polskę, czekajcie. A dobra, nieważne, ale na sto procent da się tam znaleźć Polskę, więc dobra. I chyba byłoby na tyle to, co dzisiaj wam pokazałem. Więc ja byłem Grzmot i papa.